Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Agro Szymi. Jak widzicie, za mną talerzówka. Uprawiam pod kukurydzę. I co? Dzisiaj który? 20... Zaraz zerknę. 29. Będziemy siali dzisiaj kukurydzę. Generalnie nowym nabytkiem, znaczy nowym, no nowym używanym. Wujas kupił siewnik czterorzędowy Gaspardo. Tak więc będziemy siali dzisiaj. Jeszcze wczoraj rozlał tutaj RSM i nawóz został zasiany. Dzisiaj też rano tam na resztę pól rozlewa RSM. Także ja tutaj uprawię ten kawałek, jadę tam uprawiać dalej, gdzie w poprzednim vlogu gruberowałem, czy tam robiłem na głęboko. Jak zwał, tak zwał. Jeżdżę sobie dwójką szosową, 12 na godzinę, tak 2000 obrotów mu trzymam. Wtedy najlepiej to robi. Talerzówka wtedy ładnie rozgaryna, równo jest, elegancko jak na stole. A o to przecież chodzi. Tutaj też pole jest bez orce. Była tutaj też kukurydza. Jak może widać, a może i nie. Była tutaj kukurydza w zeszłym roku. Było to stalerzowane, niestety nie udało się tego zaorać, żeby zasiać pszenicę. Więc zostało to na kukurydzę, ponieważ tu jest to takie mokre bardziej pole. I nie było warunków, żeby to pole zaorać. Więc zostało to do wiosny. I będzie siana tutaj kukurydza. Jedynką szosową jest trochę za wolno, 10 na godzinę to tak aż tak fajnie nie rozgaryna, także jeżdżę sobie dwójką. Tak jak widać, wał gumowy jest w talerzówce, także ładnie nam tutaj ziemię zagęszcza. Prędkością tam ziemię ładnie rozgarnę, wał to ładnie zagęści. Także jest kwit.
Tak więc robota idzie. Piękne słoneczko dzisiaj wyszło. Rano jeszcze tak pochmurnie było. Coś tam jakieś kropelki spadły pojedyncze, tak na szybie było widać. Tak jakby na deszcz się zanosiło, bo tak powiem wam wyglądało to na deszcz. Ale się rozpogodziło. To najważniejsze, mamy piękną pogodę. Także możemy spokojnie działać. Później Bartek może jeszcze przyjedzie, coś ponagrywa, no może, no na pewno przyjedzie ponagrywać coś. Bynajmniej taką ja mam nadzieję. Bo kurde, zaczął nagrywać gruberowanie. I nawet tam siewy nawozu coś tam nagrał. Także mi się wydaje, że na siewy kukurydzy przyjedzie. Bynajmniej mówił, że przyjedzie. Także zobaczymy. Wezmę to na raz? Wezmę, także jeszcze jeden przejazd no został tutaj poprzeczniak. I będzie jedno pole gotowe. Muszę jechać jeszcze po łyżkę, bo na następnych kawałkach są kamienie do pozbierania, tam gdzie niegdzie leżą takie większe. Także wezmę sobie łyżkę. Wezmę sobie łyżkę i ładnie to na łyżkę wezmę. Kurde, tak to nie miało być. Dobra, wezmę sobie tą gałązkę później tam. Wrzucę tam na bok. I muszę jeszcze zatankować, bo trochę mało paliwa mam. Na tamte kawałki mi nie starczy. Także jeszcze wjadę po drodze na chatę. Także wjadę jeszcze po drodze na bazę i wezmę sobie łyżkę, zaleję traktor i będzie luks. No się tu kurde, trochę się pcha.
O, strzelił. Te poprzeczniaki sobie robię tak na dwa razy, bo wiadomo, na uwroczach ktoś się tak ujeździ i pojedynczo to tak nie wygląda tak za fajnie. Znaczy za fajnie, taki, no nie ma tego efektu. A tak to pojedynczo sobie przejadę, czy tutaj jak widzicie od między trochę trawy jeszcze zostało. O, i drugim razem to całkiem inaczej wygląda. O, coś pięknego. Się kurzy niesamowicie momentami. Mogłoby generalnie popadać trochę. Chociaż i tak, i tak ostatnio padało. Ale to tylko tak miejscami, gdzieniegdzie. U mnie akurat nie padało w miejscowości, w której mieszkam. Dobra. No a u Mateusza tam, nie, nawet nie wiem ile jest do Mieroszyna. 14 km będzie chyba. To tam ponoć tak padało, że nawet burza była, oberwanie chmury normalnie. A u mnie tyle co szybę zmoczyło, nawet nie. Tu zasiana kukurydza w środę. Już tutaj działał gospodarz. Także już tutaj gdzieniegdzie sieją tą kukurydzę u nas. W sumie był tutaj pierwszy w okolicy. Jakby tak patrzeć. Już pogoda się trafiła. Także zasiali.
Tak więc jedno pole gotowe, tu już poprzeczniak zrobiłem i jadę na następne. Dobra, szybka akcja. Tak więc ja jadę na kolejny kawałek, akurat na taki górzysty teren, trochę gliny tam jest. Także zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać, także do usłyszenia za chwilę. Ogień! Także jestem na kolejnym polu, tutaj właśnie na tym górzystym, co mówiłem. Robię, już o, 3/4 mam zrobione. I to jest właśnie to pole, o którym mówiłem na ostatnim vlogu, że pół jest zaorane było na jesień, na zimę i pół jest bez orce, tam jest w bezorce. Zaraz pójdę wam pokazać, jak to wygląda. I tak jak już ostatnio mówiłem, będziemy mieli tutaj porównanie, jak to wygląda. Trochę kamieni się nazbierało. Tu było jeszcze orane, tu. Tu była bruzda i tu już mamy bezorkę. Leży tego obornika jeszcze trochę na wierzchu i taki widzicie, o, kępek. Tych resztek pożniwnych to się rozkrzewiły. Trawa narosła, tak jak tutaj. Nie, to jest akurat samosiewy, ale tutaj trawa też była. Sama z siebie wyrosła. I no i temu taki efekt tego. Ale i tak, i tak według mnie jest zacnie. Mi się ogólnie podoba ten efekt. Zobaczymy, jak będzie rosło. Tutaj mówię, tu była bruzda, tu mamy orkę, tu mamy bezorkę. Z daleka widać tak trochę, że tego obornika tak troszeczkę leży. Ale to tam, wiadomo, coś zawsze u góry będzie leżeć. Także ja się nie obijam, jadę dalej. Zostało mi tutaj dokończyć, tam taka elka. Tu gdzieś jeszcze kamień widziałem, ale gdzie ja go tu widziałem? Kurde. Dobra, będę robił poprzeczniak, to go będę widział z ciągnika. I jeszcze zostały tam dwa kawałki, gdzie gruberowałem, gdzie był vlog.
Paliwo zatankowane, był pełen kocioł. Trochę już wyjechałem. Łyżka wzięta, jak widzieliście, trochę kamieni tam miałem. Tak więc łyżka na polu, zajebista sprawa. Zawsze jakiś kamień czy coś, to sobie można wrzucić. Albo jak jakiś większy, żeby się nie siłować, to można sobie łatwo nabrać. O! Dzień dobry! Podjadę pod gnoja, nie będę dźwigał. No cześć przyjacielu, co tam? Oj. <laughs> No, dobra. Uuu. Jakoś dużo kamieni na tym polu jest. Bardzo dużo. Kurde, mogę trochę do tyłu dać jeszcze. O, następny gdzieś tu zachrząkał. Kurzy się niesamowicie. Ogólnie to jakoś tak pogoda się spierdzieliła. Było piękne słoneczko. Przed obiadem jakoś tak się kurła zesrało. Ale ważne, że nie pada. Choćby mogło, ale kurde. Już teraz nie, jak teraz nie pada, to już niech nie pada. Lepiej zasiać tą kukurydzę i wtedy niech se pada. O, kolejny kurwa. Leży. Księciuniu. O, tu więcej ich jest. Dobra. Czy to idzie Bartek? Czy mi się wydaje? Nie. Dobra, trzeba iść pozbierać, kurwa. Gnoju. Trzeba pozbierać to. Bo wtedy maszyny po dupie dostałem, jak nie pozbieramy.
Tylko te większe. No tak więc tutaj, jak widzicie, jest takie pole, no gliniaste pole, no taka górka jest tylko tutaj gliniasta. Temu ta gruda taka, o, widzicie, jest. Temu to podwójnie tutaj robię, tą górę akurat. Będę musiał ogólnie zrobić, bo słabo to wygląda po jednym razie. O, ten taki mały. Dobra, ja tu będę robił. Odpalę się później. Jak będę tam, o właśnie tą Elkę będę robić. Tu jeszcze kamień leży, o losie. Ale no nic, pozbieramy, będzie mniej. Choć tak czy siak się je wywlecze na górę. Tam jeszcze na dole dwa leżą. A, pozbieramy. Damy radę. No i witam dnia kolejnego. Wczoraj już nic nie nagrywałem, dokończyłem tamto pole. I już skończyłem wczoraj, dzisiaj dalej sobie robię. Dzisiaj, jak widzicie, taka mała działeczka. I tam obok, może widać tam dalej. Też taka działeczka trochę większa. No i co? I talerzujemy, robimy. Wujek zaczął wczoraj siać już. Siewnik na razie wszystko w porządku, nic się nie dzieje. Także bardzo dobrze. Na tej działce akurat robię podwójnie, ponieważ była tutaj taka, tak jak na wcześniejszym polu byłem, była tutaj tak trochę trawy, tych samosiewów by się narosło i tego obornika trochę, jak sami widzicie, tutaj trochę leży. <clears throat> Tego u góry. No i nierówno jest u góry. Dlatego wziąłem sobie najpierw pole. Ole, zapierdzieliłem turem. Dlatego sobie wziąłem najpierw tak, pojeździłem, teraz w drugą stronę jeżdżę, żeby to, wiecie, jakoś pod skosem zrobić, żeby równiej się zrobiło. No ale już na tamtym polu będę jeździł normalnie wzdłuż, bo tam nie będzie sensu tego tak robić. A tutaj mam możliwość taką, bo ani tak, ani tak to pole robić, więc akurat tak mi pasuje. No a z tyłu O, Bartek dzwoni. Halo! No, na vlogu będziesz. <laughs> Co potrzeba? Dobrze. No, będziesz dzwonić jeszcze. No. O. Także Bartoszek może za małą godzinkę przyjedzie, no i elegancko. A, wracając, no i jak widzicie, talerzówka ładnie tutaj robi. Równiuteńko. Tu sobie tura podnoszę i tak dojeżdżam do samego płotu, bo tutaj jest taka góra, taki wał i żeby znowu nie ziemię nie nawlec, to trochę tutaj w ten dół. Bardziej ją tu dopycham. Czekajcie, tu by było w sumie kwit. Także można by było poprzecznik już robić. Kurde, się zapędziłem się, ale to nic, to nic. Nic się nie stało. Pogoda jak na razie sprzyja. Dzisiaj. Tylko strasznie generalnie... Tylko strasznie wieje wiatr. Normalnie piździ jak w Kieleckim. Jest porażka. Dobra, tak tylko na chwilę się odpaliłem. Nie będę przynudzał. Może coś tu jeszcze później nagram, dogram. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Siemaneczko, także witam trzeciego dnia. <clears throat> Dzisiaj poniedziałek, 1 maja. Wczoraj żeśmy skończyli siać kukurydzę u wujka. Kurde, się zmachałem trochę. <laughs> Jestem teraz na polu. Wymierzam granicę. Tu mam aplikację. I wymierzam granicę, mierzę pola, żeby wiedzieć, ile hektarów kukurydzy jest. I ogólnie też zmierzyć te pola. Bo wiadomo, jak się orze, czy coś robi w polu, to coś tam się skipkę doorze, nie? Od miedzy z każdej strony, <laughs> także ten pomiar, co jest wpisany na papierze, no, na numerze działki, to chyba u nikogo nigdy nie jest prawidłowy, tak mi się wydaje. <laughs> No. Także ja tutaj mierzę pola, dopiero pierwsze, z koło godzinki 18 jest dopiero, albo już w sumie. A w domu się trochę posiedziało, trochę trawy pokosiło. Także Trzeba było wstać w końcu z fotela, bo wiadomo, trawę skosić, chwilę usiedzieć, YouTube'a przejrzeć. No ale ileż można. Tu teraz wchodzę na taką górę i temu tak ciężko mówić mi. Zobaczcie. Kamera tego nie oddaje, ale jest tutaj takie zróżnicowanie terenu. Huh. Dobra. Idziemy dalej. Tu sobie mierzę, mierzy. 300 metrów już naliczyło. Tak więc kukurydza zasiana. Majóweczka leci. Niedługo sianokosy. Na razie niech trawa podrośnie. Ale myślę koniec maja coś będziemy kosić, próbować. Tak więc bez zbędnego gadania, bo co tu więcej mówić. Wszystko co było do powiedzenia to powiedziałem. I co? Do kolejnego vloga. A może filmu? Zobaczymy. Tak więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, bo naprawdę motywacja jest. A tym bardziej jak są lajki, suby, wiadomo. Tak więc do następnego odcinka wtedy. Na razie.